W dzisiejszym odcinku będą zielone muffiny, a składniki, jakich użyję, to szpinak, bo będzie kolor zielony, woda mineralna, mąka, proszek do pieczenia, olej, jajka, mascarpone, yy, cukier, cukier puder, do tego świeże owoce. Słuchajcie, zaczniemy od tego, aby wstawić piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, aby się już rozgrzał. My do urządzenia, <clears throat> w którym zblendujemy lub blenderem wrzucamy na początek dwa jajka. Ja przestawię to tutaj, o, żeby było widać. Czyli wrzucamy dwa jajka. Następnie szpinak, olej i wodę. Mam odmierzoną. Przykrywamy i blendujemy na gładką masę. Dodajemy mąkę, ale do tego będzie potrzebne sitko, aby mąkę przesiać. Czyli mąkę mam odmierzoną. Wymieszam ją razem z proszkiem do pieczenia. Hop. Zamieszam łyżką i napowietrzymy mąkę. Słuchajcie, staram się wymieszać to na gładko litą masę. O. Słuchajcie, wkładamy mm, tak, aby po urośnięciu zmieścił nam się jeszcze krem z maskar- mascarpone i do tego świeże owoce. Czyli wydaje mi się, że spokojnie dwie łyżki. Tak przygotowane muffiny wkładamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na piętnaście minut. I mamy czas na zrobienie kremu. Ściereczka, aby miska mi nie latała. Deskę już nie potrzebuję, także odstawię ją z boku, żeby nie przeszkadzała. Przerzucamy mascarpone i ucieramy z cukrem pudrem. Delikatnie mieszamy. piętnaście minut minęło, czas na muffinki.
O, słuchajcie, gotowe. Ja wiem, że jeszcze do tego ma dojść e, mascarpone i owoce, więc zdarza się, że wychodzą do góry, więc obcinamy je, wyrównujemy, czekamy aż przestygną. Trwa to około trzydziestu minut. Czas na krem. Weźmiemy talerz, muffinkę wyciągamy i nakładamy w ten sposób, czyli od góry. Nie muszą być, słuchajcie, równe właśnie. Muffinki domowe fajne są, jak są nierówne, a dekorować będziemy owocami, także nie przejmujcie się. Można również zrobić to ze szprycy, ale zobaczcie, jak szybko to idzie również nakładanie packą. I do tego dołożymy owoce. Postaramy się tak włożyć, żeby ta muffinka była jak bukiet z kwiatów. Czyli powkładam malinki, odrobina borówek i udekorujemy miętą. Fajnie by było jeszcze delikatnie posypać cukrem, pudrem dla kontrastu. O. Słuchajcie, i tak naprawdę deser mamy skończony. A jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej przepisów, zapraszam Was na kanał YouTube Na Szlaku Smaku lub do Polomarketu, gdzie znajdziecie przepisy na ulotkach. Do zobaczenia.